Witajcie! W tym filmie pokażę Wam, jak wykonać samodzielnie takiego motylka ze wstążki satynowej. Motylek może posłużyć zarówno na spinki, jak i opaski, ale dzisiaj pokażę Wam nieco inne wykorzystanie takiego elementu. Do wykonania tego motylka potrzebne Wam będzie dwa razy kawałek wstążki około 9-10 cm dowolnego koloru i on będzie stanowił tą zewnętrzną część. Dwa razy kawałek również 9-10 cm wstążki brokatowej, która będzie zdobić tutaj zewnętrzną stronę skrzydełek. To są wstążki o szerokości około 38 mm. Do tego dwa razy kwadrat wstążki 60 mm i dwa razy kwadrat wstążki brokatowej 50 mm do wykończenia dolnych skrzydełek. Oprócz tego oczywiście potrzebować będziecie jakiś dowolny dżet do wykończenia motylka. No i narzędzia. Do podstawowych narzędzi należeć będzie pistolet klejowy z klejem na gorąco. Ja stosuję niezastąpiony Neo Tools. Konkretnie model, który Wam zaprezentuję, jak się pracuje, to jest model 17082. Do tego niezbędny oczywiście klej na gorąco. W tym przypadku ja stosuję Top Tools model 42E110. Oprócz tego nożyczki do ucinania nadmiaru wstążki, również Neo Tools i model, który posiadam i polecam, to 01511. Konieczne narzędzie, czyli pęsetka, najlepiej z wygiętą końcówką, ze względu na to, że najlepiej się na niej pracuje i dobrze utrzymuje wstążki. I opalarka, dzięki której będziemy mogli skleić ze sobą wstążki, opalić, one się ze sobą dobrze wiążą. No to zaczynamy. Wykonywanie skrzydełek górnych polega na tym, że taki kawałek wstążki zaginamy mniej więcej tutaj w połowie, potem ponownie zaginamy je do siebie tutaj, łącząc te końcówki. I to jest pierwsza część. Do niej w tym samym kierunku zaginając wstążkę brokatową robimy dokładnie ten sam element, zaginając dwa razy w tym miejscu wstążki. I teraz do środka tej poprzednio przygotowanej wpasowujemy mniej więcej w zależności od tego, ile chcemy, żeby tutaj się pojawiło tego zdobienia srebrnego, w takiej odległości dostosowujemy sobie te odległości wstążek. Teraz, żeby powstał nam taki płatek, bądź to skrzydełko motyla, mniej więcej tutaj na środku zaginamy i ponownie drugą część dostawiamy do środka tego elementu.
To jest jedna strona przygotowana tego skrzydełka. Drugą, dokładnie w ten sam sposób, jednak musimy pamiętać, że zaginanie wstążki nie idzie już w tym kierunku, tak jak było w poprzednim, tylko musimy zrobić taki efekt, żeby one się były odwrotnie do siebie. Czyli tak jak w poprzednim przypadku zaginaliśmy w tą stronę, tak teraz zaginamy odwrotnie, czyli w tą stronę. Mając tak przygotowane dwa skrzydełka, przechodzimy do przygotowania dolnych skrzydełek. W tym celu kwadrat wstążki 60 mm zaginamy w ten sposób na pół. Tutaj możecie sobie dokładnie podoginać te części. Następnie kwadrat wstążki srebrnej również zaginamy w ten sam sposób i wpasowujemy jedną w drugą mniej więcej na tych wysokościach, po to, żeby zacząć formować płatek. Czyli zakładam sobie tutaj na palcu wskazującym. Zawijam jedną część, przytrzymuję tutaj, układam, zawijam drugą część i tu, podsadzając sobie od spodu palcem, zawijam o niego ten płatek i powstaje nam w ten sposób takie skrzydełko motyla. I tak przygotowane skrzydełka możemy teraz ze sobą sklejać, żeby stworzyć motyla. Chwilę należy odczekać, żeby dobrze się ze sobą skleiły. I pozostaje nam wykończenie tego motylka, żeby ładnie wyglądał.
Tak przygotowane motylki możecie przyczepić albo do spinek, albo do opasek, albo, tak jak w moim przypadku, chciałam pokazać Wam nieco inne wykorzystanie i w tym celu rozpoczęłam już wcześniej przygotowania, czyli ozdobienie ramki na zdjęcia. Przygotowałam sobie wcześniej takie gotowe kwiatki, można je kupić na Allegro bądź w sklepach internetowych, które dokleiłam do ramki, przygotowując pewnego rodzaju formę tego wykończenia. Stworzyłam też wcześniej trochę więcej motylków i teraz z wykonanych przez nas motyli będę wykańczać tą ramkę. Nakładając tutaj trochę kleju, nie boję się ilości, ze względu na to, żeby się to dobrze ze sobą przykleiło, komponuję dalszą kompozycję tej ramki. I tak przygotowany element może służyć do idealnej ozdoby pokoju. Mam nadzieję, że Wam się podobało i zapraszam na kolejne inspiracje. Pozdrawiam!